Heleną Dąbrowską mogę rozmawiać?
Halo?
Dzień dobry, Marta Strzelczyk, Telekomunikacja Polska.
Dzień dobry, Lodzia, tak?
Czy z panią Heleną Dąbrowską mogę rozmawiać?
Jutro przyjedziesz?
Nie, proszę pani, nie przyjadę. Strzelczyk Marta, Telekomunikacja Polska z tej strony. Z panią Heleną Dąbrowską mogę rozmawiać?
O, będę.
Proszę?
Jestem w domu cały czas.
Rozmawiam z panią Heleną Dąbrowską?
No.
Proszę pani, ja się kontaktuję z panią, ponieważ chciałabym zaproponować naszą najnowszą ofertę stałego, bardzo szybkiego dostępu do internetu. Czy pani ma teraz chwilę czasu na rozmowę w tej sprawie?
No, no.
Ma pani chwilę czasu?
Co za cholera.
Proszę?
Piszczy, piszczy. Nie można porozmawiać. No mów, mów.
Proszę pani, czy pani obecnie posiada w domu komputer?
Tak.
O, a ma pani internet?
No.
Ma pani? Internet?
Będę.
Będzie pani miała?
Jestem w domu i przychodź.
Ale proszę pani, gdzie ja mam przyjść? Ja dzwonię z Telekomunikacji Polskiej, ja nie jestem pani żadną sąsiadką.
No dobrze, ja chodzić nie mogę nigdzie tak, bo nie mogę chodzić.
Tak, ale ja, proszę pani, nie chcę, żeby pani gdzieś chodziła. Ja do pani dzwonię, ponieważ chciałabym przedstawić ofertę dostępu do internetu. I pytam, czy pani ma w domu komputer?
No, no.
Ma pani?
No nie wiem, zobaczę.
Nie wie pani, czy jest w domu komputer?
A będę dała radę, to tak, a jak nie, to nie.
Ale czy ma pani w domu komputer? Teraz w domu jest komputer, czy nie?
No przyjdź.
Ale gdzie ja mam przyjść?
No przecież wiesz gdzie.
Proszę?
No.
Gdzie ja mam przyjść?
No.
Proszę pani, gdzie ja mam przyjść?
Kto?
Dobra.
Halo?
Słucham.
Kto strzelił?
Proszę pani, pani ma teraz w domu komputer. W domu jest komputer?
Słuchaj pani.
Słucham?
Jeszcze raz mówię, że ja nie mogę nigdzie po schodach zejść.
Tak.
Nigdzie nie chodzę. Nie mogę, bo byłam w sanatorium, ale tu nie mogę nigdzie zejść, nie mogę nigdzie chodzić.
Mhm.
O, i skończyło się. Taka sprawa.
Ale co to ma wspólnego z komputerem?
No kto do mnie co ma, to proszę przyjść i załatwi się.
Przez telefon nie może pani rozmawiać?
Mhm.
No.
Nie. Za bardzo, tak?
Bo ja nie mogę chodzić, nie mogę chodzić.
Mhm.
Nie udaje mnie wcale chodzić, rób co chcesz.
Rozumiem, tak.
Płacz, nie płacz, nie mogę chodzić na nogi i smaruję i to nie tylko, będę musiała po świętach do szpitala pojechać i już.